Kasta basta! Kasta basta!
Kasta basta! Kasta basta! Kasta basta! Szanowni Państwo, przed nami wielu gości jeszcze. Są z nami pokrzywdzeni, ale zanim oni wejdą na scenę i zanim oddamy im głos, zapraszam pana Mariana Kowalskiego. Zapraszam serdecznie tutaj do nas.
O kurczę.
A zanim zacznie mówić, wolność, godność, niepodległość!
Wolność, godność, niepodległość! Wolność, godność, niepodległość!
Wolność,
godność, niepodległość! Wolność, godność, niepodległość!
Wolność, wolność, niepodległość!
Panie i panowie,
No, Marian.
Czy w państwach Unii Europejskiej obowiązuje jeden uniwersalny system sądowy?
Nie!
Więc jak możemy łamać prawo, którego nie ma? Bo tu nie chodzi o to, że my łamiemy prawo, którego nie ma. Chodzi o to, żeby obalić ten rząd. To jest pretekst, a nie główny powód. Ale powód dobry. To jest pretekst. Jeżeli ustąpimy w tym miejscu, oni nie ustąpią. Będą męczyć dalej, aż przekonają większość Polaków, że to jest zły rząd i będzie jakiś lepszy. My musimy dać wiarę tym wątpiącym dzisiaj tutaj, że żadnego lepszego rządu nigdy nie będzie niż ten. My musimy dać wiarę wątpiącym, że nie będziemy mieli lepszego prezydenta niż ten. Bo tego prezydenta
Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda!
A wiecie dlaczego? A wiecie, dlaczego nie będziemy mieć lepszego prezydenta niż ten? Dlatego, że wskazał go Jarosław Kaczyński. Człowiek niezłomny, który wiele wycierpiał.
Jarosław!
Dzisiaj
Jarosław! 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 Jarosław!
I dzisiaj, przeddzień wyborów prezydenckich, tu i teraz musimy złożyć jasną deklarację Jarosławowi Kaczyńskiemu. Panie prezesie, to zadanie będzie wykonane! Pan prezydent Andrzej Duda wygra w pierwszej turze!
Nie byłoby nas tutaj dzisiaj, gdyby nie złomność, nie wytrwałość takich ludzi jak Antoni Macierewicz, który podejmował się zawsze zadań najtrudniejszych, których inni bali się podjąć. Nie byłoby nas tutaj dzisiaj, gdyby nie Jan Olszewski, którego wspominamy w rocznicę śmierci. Człowiek wytrwały, niezłomny, kompetentny, który przeprowadził Polskę przez te lata i komuny, i tak zwanej wolnej Polski, mówiąc prawdę, płacąc za to najwyższą cenę. Jemu też składamy dzisiaj hołd.
Wiesz, on miał problemy z wyborców, że był propisowski, ale nie było.
Proszę Państwa,
Teraz to go tam będą gnoić jak nie.
ale są dzisiaj ci, którzy kontynuują dzieło Jana Olszewskiego, prezydenta Kaczyńskiego, który odszedł z tego świata w niewyjaśnionych do dziś okolicznościach. A może właśnie w wyjaśnionych i my o tym wiemy. Tylko to trzeba w końcu głośno powiedzieć. Ta prawda będzie wkrótce powiedziana. Moi drodzy, dzisiaj są następcy tych wielkich ludzi. Premier, rząd, posłowie, nasi senatorowie i pan prezydent. I my dzisiaj przyjechaliśmy im powiedzieć, nie cofnijcie się ani na krok przed zdrajcami i łajdakami.
Ani kroku! Ani kroku! Ani kroku w tył! Ani kroku w tył!
Ani kroku w tył! Moi drodzy, niektórzy mają pokusę wziąć na poważnie, że jest jakiś dialog między partiami, między rządem a opozycją. Ale w Polsce mamy taką oto chorą sytuację, że zdrajcy ojczyzny występują w charakterze opozycji parlamentarnej.
Targowica!
Targowica!
I żyją z waszych
Targowica! Targowica!
żałują biednej emerytury 900 złotych raz do roku, a sami za wasze pieniądze i srebrniki z obcych ambasad uprawiają haniebny proceder zdrady ojczyzny.
Targowica! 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 Targowica!
Proszę Państwa, musimy zaapelować też do polityków obozu rządzącego.
Targowica!
Nie miejcie pokusy prowadzić dialogu ze zdrajcami ojczyzny i z łajdakami. Nie miejcie pokusy przemawiać do sumień łajdaków i rozumu durniów.
Bo jedyną waszą powinnością jest wypełnić wolę naszą, zwykłych Polaków, narodu polskiego, powiedzmy to wprost, narodu polskiego, który taką, a nie inną władzę sobie wybrał i będzie wybierał dalej.
Brawo!
Popatrzcie, kto dzisiaj jest ambasadorem tak zwanego obrony praworządności. Któż to jest? Pewna pani z charakterystyczną chrypką, która zapowiedziała, że sędziowie to chodzą w jakichś fartuszkach jak przedszkolaki i w togach szlifują bruk warszawski. Nie, moi drodzy, tacy ludzie nie mogą być na czele polskiego wymiaru sprawiedliwości, polskich sądów, bo polskie sądy to nie przedszkole, nie kabaret i nie burdel. Często oglądamy się na chwałę przodków, na dawne dzieje, myśląc, że to, co najlepsze, już kiedyś było. Dlatego mamy niewielkie wymagania. Ale zróbmy tak, jak powiedział prezydent Trump w tym tygodniu w kongresie. Przed nami dopiero się otwiera wspaniała przyszłość. My nie możemy żyć tylko historią. Budujmy wszystko na potędze dawnych dziejów. Wyciągajmy wnioski z tego, co się stało. Ale jeżeli będziemy niezłomni ideowi, to prawdziwa, porządna, wielka Polska dopiero przed nami. I to jest dla nas najwyższy nakaz.
Wielka Polska! Wielka Polska!
I ta Polska nastąpi jeszcze za naszego życia, jeżeli będziemy murem stać za tymi, którym powierzyliśmy mandat władzy, zwłaszcza za prezydentem Dudą.
Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda!
Proszę Państwa,
Andrzej Duda!
dała nam kolejną szansę. Kolejne wybory wygrywa Zjednoczona Prawica. Kolejne wybory. Za oceanem mamy wielkiego sojusznika i przyjaciela, jak rzadko kiedy. Dlatego nie będzie lepszej okazji niż teraz zbudować prawdziwe, solidne państwo. Zawsze w naszej historii, gdy była próba naprawy finansów publicznych i zbudowania armii, wtedy obce potęgi wyły, bo tego Polakom nie wolno było mieć. Porządnego systemu finansów, sprawiedliwych sądów i silnej armii. A my doprowadzimy do tego. Mamy już dobre finanse, budujemy armię i będziemy mieć sprawiedliwe sądy. Moi drodzy, nie wątpię, wspaniała przyszłość dopiero przed nami. Panie prezydencie, niech panu ręka nie zadrży. Politycy i ministrowie rządu, bądźcie odważni, jesteśmy z wami. Jak ktoś na was rękę podniesie, przyjedzie nas tu 10 razy więcej, bo wola narodu jest najwyższym nakazem. Boże, błogosław Polakom. Czołem Wielkiej Polsce!
Czołem.